Halo, halo, witam wszystkich. Tydzień osiemnasty. <laughs> Ja pierdzielę, mega dziwnie się czuję, mówiąc osiemnaście, nie? Przy tygodniu. Bo jeszcze niedawno zaczynałem. To był mój, nawet pamiętam jeszcze przed tą serią. Dziwnie było, dziwnie jest, dziwnie było, dziwnie jest. Dobra, najważniejsze, że podtrzymuję ym, to, co było wcześniej, nie? Nawet może sobie zaczynamy. Zobaczymy. O, nie, nie, nie. O, poprawiony sen, nie? Był w piątym miesiącu. Rozciąganie. Cała zrobiona podstawa na maksa. Nie, tak jak tu pokazywałem ostatnio. No i jest to. Widać to. Natomiast mogłoby być lepiej, nie? Bo nadal ten sen, sen mnie wykańcza. Ja powinienem więcej spać. Kurde, a śpię bardzo mało. Bardzo mało. I jestem debilem, że ja chodzę tak późno spać. Ja powinienem chodzić spać. dwudziesta, powiedzmy, druga czterdzieści pięć, to ja już w łóżku powinienem leżeć. A nie dwudziesta druga, dwudziesta trzecia trzydzieści i dopiero się kłaść, nie? I przez to później nie mam siły na jakieś dodatkowe rzeczy, typu powinienem nagrać, nie? Filmik. Nawet tu sobie napisałem, nagrać filmik do rozciągania, no nagrać, to by mi zajęło, powiedzmy, cały filmik by trwał z godzinę, w sensie moja praca w ten filmik by trwała godzinę, ogólnie ten filmik by z dziesięć minut trwał. Kurka. I to przecież wisi mi od pierwszego tygodnia, minęło już osiemnaście tygodni, ja tego nie zrobiłem. Nie wiem, no mam nadzieję, że w końcu się zbiorę, chociaż ten tydzień też nie jest łatwy. W ogóle ciężko będzie nadrobić wszystkie rzeczy, bo w kolejnym tygodniu mam wesele, nie? Dwa dni mam wyjęte z życia. Więc no będzie ciężko. Eee, no więc dalej. Treningi biegowe. No to tak samo, nie? Niby pobiegłem więcej niż w zeszłym tygodniu, no ale sobie wpisałem trochę mniej, bo już tam nie będę się rozdrabniać tak bardzo. Eee, no i może sobie zaczniemy od tego, że jest sześć, sześć siedemdziesiąt dwa. Nie najgorzej, nie? cztery na cztery. Kurde, ogólnie się wywaliłem. O, ogólnie się wywaliłem na rowerze. Aj. Jechałem na prostej drodze i się wywaliłem, nie? Wiozłem pudełki po jajkach, pudełka po jajkach, nie? I mi jakoś weszły między y, kolano a kierownicę i się tak wypierdzieliłem. Z trzydzieści parę na godzinę jechałem. Kurde, łapy poździerane, wszystko poobijane i bark, nie? I bark i plecy mnie tak bolą, bo chyba dostałem siodełkiem, jak już leżałem na, na kostce na ścieżce rowerowej, to jeszcze mnie chyba dobiło siodełko, nie? Tam jest taki, taki ostry, Kant w siodełku, nie? Zakończenie siodełka i dostałem tym chyba w plecy. Kurde, aż się nie mogę kłaść na plecach. No i bark, nie? Coś co zrobiłem z barkiem, że jak odwodzę, przy odwodzeniu mnie strasznie boli. Więc no, robiłem też wczoraj klatę i mówię, nie, no nie, nic prawie nie dałem rady zrobić. No dobra, nie przejmuję się tym, lecę dalej. Eee, no i właśnie, no trzeba poprawić zadania szachowe, filmy szachowe. Mam nadzieję, że mi się uda na przykład sześć zadań szachowych zrobić, nie? I tutaj i tak samo bym sobie nadrobił od razu dwa miesiące. Nie. Nadrobiłbym jeden miesiąc. Jeden tydzień, sorry, co ja gadam. Yy, no wiadomo, no i treningi biegowe. I rozciąganie, nie? Jakbym na przykład dziesięć rozciągań sobie pyknął. Też by było pięknie, też by było pięknie. Yy, co tam dalej? No chyba to wszystko. No. No co, idzie powoli też ta średnia cała z wszystkich tygodni do góry, nie? Bo tu największy dołek mieliśmy mm, dziesiąty tydzień. Tak? Nie. Ósmy tydzień, sorry. Ósmy tydzień. Na chwilę wzrosło, później leciutko znowu spadło. Yy, no i potem znowu wzrosło, nie? Tak. Powoli, bo powoli, ale idzie do przodu. Dobra. Żeby ten odcinek nie miał jakoś... Yy, nie był jakiś długi, to kończę. I jadę z tym, nie? Jadę z rozciąganiem, zadaniami szachowymi, filmikiem yy, do rozciągania, yy, filmami szachowymi i coś jeszcze? Rozciąganie i treningi biegowe. <laughs> I wesele jeszcze, dobra. Sześć rzeczy, nie? Sześć rzeczy jak się zrobi, to, to będę naprawdę szczęśliwy. Do następnego.